Lecę dzisiaj do Pekinu zrobić jutro wywiad z chińskim miliarderem, biznesmenem. Ubiorę sobie koszulkę Suprema, żeby zrobić dobre wrażenie. Trzeba się pokazać, że biedy nie ma, nie? Wydrukowałem sobie bilet lotniczy, żeby mieć na wszelki wypadek na lotnisko. Jaram się, kurczę, tą wizą transferową do Chin, bo nigdy o tym nie pomyślałem, że mógłbym tego użyć po prostu, a to jest bardzo dobry patent i powoduje, że cała ta biurokracja z chińską ambasadą nagle staje się mega prosta, a w zasadzie w ogóle jej nie ma. Ja jeszcze na szybko złapałem kawkę z Anetą, koleżanką z Nowego Jorku. No i trzeba się będzie już zbierać. Mój ból jest niestety taki, że muszę zostawić Sputnika. Nie dam rady tego zapakować. Mam za dużo sprzętu jak na robótkę, którą, na którą jadę sam. Tak nie do końca dobrze stoję z czasem przed tym samolotem, więc zrobiłem sobie check-in przez telefon, bo online'owy coś mi nie działał. Mój filmik jest w karcie na czasie. Widzicie? dwudzieste pierwsze miejsce w karcie na czasie obecnie. Szybko na tym lotnisku Haneda załatwiają sprawy. Dole, dojechałem do lotniska na mniej niż godzinę przed wylotem i wszystko się udało zrobić. No to doleciał żem. Kurde, nie żartują ludzie. Tutaj jest jak, jak mgła. I to jest wszystko smog. Ale spoko, kurde. Dawniej był taki problem się do Chin dostać, a teraz przylatujesz, pokazujesz, że masz bilet na dalszą podróż i jesteś. Okej, no to to są już Chiny, to już jest po wyjściu z imigracji, po wbiciu wizy. No myślę, że tak Chiny wyglądają w całości. Nic więcej tu chyba nie ma do oglądania, możemy wracać. Patrzcie, co się stało z moją walizeczką. No to czas na małą recenzję. Chińska kawa. Normalna. Zawsze miałem taką mantrę na lotnisku, że pierwsze dwie rzeczy, które trzeba załatwić, to jest karta SIM i gotówka z bankomatu. W roku dwa tysiące osiemnastym obie się już trochę dezaktualizują, bo coraz rzadziej wyciągam gotówkę i coraz rzadziej korzystam z lokalnych kart SIM, bo mój japoński numer telefonu ma relatywnie niedrogi roaming na takie krótsze pobyty.
W Chinach jest taki w ogóle problem, że jak jesteś jedną z tych niewielu ludzi na świecie, które nie mówią płynnie po chińsku i nie czytają, to adres, który im pokazujesz normalnie w naszym zapisie, jest dla wielu ludzi bezużyteczny, więc warto mieć pozapisywane adresy napisane po lokalnemu. A w ogóle ciekawostka, V P N-y działają, w sensie normalnie sobie zainstalowałem sobie V P N i siedzę sobie na Facebooku, no, więc z tym wielkim chińskim murem internetowym to są sposoby. A what the fuck? To jest moja wanna na środku mojego pokoju. E, darmowy upgrade. W ogóle ten pokój hotelowy, patrzcie, chciałem sobie dać rzeczy do szafy, więc to jest szafa. Można wejść. <laughs> Po co komu tyle miejsca? Zapłacone, to se zrobię. O, po polsku. Tak naprawdę to zawsze się rozpakowuję w hotelach. No, tak całkiem, żeby się zadomowić, bo wtedy jest mi przyjemniej. Właśnie widzieliście, jak Gonciarz wyszedł z szafy. Także tutaj będą imprezy w jacuzzi w moim pokoju hotelowym. Zapraszam wszystkich. Tu natomiast znajduje się moja klatka dla ptaków. Boże, jakie wielkie lustro. I tu jest jeszcze jedno lustro. I tu jest jeszcze lustro. To jest dość normalne w hotelach, że jak masz barek, to w barku hotelowym z rzeczy dodatkowo płatnych są na przykład prezerwatywy i jakieś takie rzeczy erotyczne. Ale pierwszy raz <laughs> widzę, żeby opcją do kupienia była taka maska w stylu y, oczy szeroko <laughs> zamknięte. To jest chyba zestaw, dwie w cenie jednej. No spoko. To jest darmowy ser na dwudziestym piątym piętrze.
No pojechałem na spotkanko, na kolację do innego hotelu. To jest taki daszek yy, na, na dachu, gdzie jesteś tak wysoko, że możesz zanurzyć sobie głowę w smogu. No dobra, to tyle dzisiaj zwiedziłem Pekinu. Czyli w sumie nic. Jutro pozwiedzam.